Witajcie! W tym filmie zajmiemy się wybudzaniem moich ostatnich kolonii mrówek ze snu zimowego. Do wybudzenia z hibernacji zostały nam już tylko dwie kolonie mrówek, Formica fusca i Temnothorax crassispinus. Wybudzanie zaczniemy od formiki. Polecę klasykiem, ponieważ ta kolonia, jak i kolonie, które wybudzałem wcześniej, na rozbudzenie dostanie połowę mącznika i odrobinę syropu klonowego. Jeśli chodzi o dietę, to praktycznie się ona nie zmienia. Mrówki zawsze dostają ode mnie mącznika i syrop klonowy. Czas obejrzeć gniazdo z bliska i sprawdzić, co słychać u mrówek po 3 miesiącach snu zimowego. Na pierwszy rzut oka kolonia wygląda zdrowo. Nie widać oznak pleśni ani biegunki, a przypomnę, że formika, gdy do mnie przyjechała, miała problem i musiałem ją przesiedlać. Obawiałem się, że może nie przetrwać hibernacji, ale jak widać poradziła sobie dobrze. Królowa ma bardzo ładny, napuchnięty odwłok, co oznacza, że ta kolonia nie jest wygłodniała i raczej nie będzie potrzebować tyle pokarmu, ile zakładałem. Kolonia formiki wybudziła się dosyć szybko, ponieważ uaktywniła się już w 15 minut. Jednak robotnice nie były skłonne do wychodzenia na arenę. Tym samym potwierdziły moją tezę, że nie potrzebują pokarmu tak bardzo. Formika ląduje na półeczkę, a my zajmiemy się teraz kolonią temnothoraxów. Jak i wcześniej, tak i tutaj wleci standardowy pakiet pokarmu, czyli połowa mącznika i syrop klonowy. Dla mojej kolonii Temnothorax crassispinus starałem się podać syrop klonowy, robiąc małe kropelki tak, żeby robotnice się nie potopiły. Zajrzyjmy teraz do części gniazdowej. Na pierwszy rzut oka gniazdo wygląda dobrze, nie widzę jakichś niepokojących oznak, nie ma pleśni ani martwych robotnic, więc oceniam, że zimowanie przebiegło i w tym przypadku dobrze. Widać całkiem spory pakiet potomstwa z czasu sprzed zimowania w postaci larw i nie jestem do końca pewien, ale chyba też i jajeczka. Czyli te mrówki raczej nie skłaniają się ku pożeraniu potomstwa podczas hibernacji. Kurdupelki rozbudzały się dosyć długo w porównaniu do moich innych kolonii. Intensywniejszy ruch w gnieździe zaczął się dopiero po upływie 45 minut. Dopiero po tym czasie można było znaleźć królową i wyraźnie się jej przyjrzeć. Widać, że królowa żyje i ma się dobrze, dlatego można śmiało powiedzieć, że temnothoraksy przezimowały bardzo dobrze. Robotnice niechętnie zbierały się do wyjścia na arenę w poszukiwaniu pokarmu, ale w końcu po ponad godzinie zaczęły furażerować. Najpierw nieśmiało jedna z robotnic. Jednak chwilę później zrobiło się ich na arenie całe mnóstwo. Gniazdo rozluźniło się jeszcze bardziej, a robotnice z areny znosiły pobrany przez siebie syrop klonowy. Wydaje mi się, że mogę ocenić zimowanie moich wszystkich kolonii jako bardzo dobre. Teraz wystarczy obserwować moje mróweczki i czekać na boom rozwojowy, który na pewno będzie miał miejsce już za kilka dni. To wszystko na dziś, do następnego razu.